Osho. Czym empatia nie jest? Kiedy Aleksander Wielki podróżował po Indiach, udał się do wspaniałego mistyka Diogenesa. Diogenes opalał się na brzegu rzeki. Aleksander zawsze pragnął go spotkać, ponieważ słyszał, że choć niczego nie posiada, to jest on najbogatszym z ludzi. Ma w sobie coś niezwykłego, niesamowity blask. Ludzie mówili, on jest żebrakiem, ale tak naprawdę jest cesarzem. Aleksander był bardzo zaintrygowany. W trakcie podróży dowiedział się, że Diogenes znajduje się niedaleko, więc postanowił go odwiedzić. Jest wcześnie rano. Wschodzi słońce, a Diogenes leży nagi na piasku. Aleksander odezwał się. Cieszę się, że cię spotkałem. Wszystko, co o tobie słyszałem, wydaje się być prawdziwe. Nigdy nie widziałem bardziej szczęśliwego człowieka. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Diogenes odpowiedział. Tak. Odsuń się, bo zasłaniasz mi słońce. Pamiętaj, abyś nigdy nie zasłaniał słońca. Jesteś niebezpieczny. Możesz pozbawić słońca bardzo wielu ludzi. Po prostu odsuń się. Empatia nie jest czymś, co możesz komuś dać. To po prostu nieblokowanie dostępu do słońca. Dostrzeż jej sedno. To nie hamowanie boskości. Staje się ona narzędziem boskości. Pozwala, aby to, co boskie, przepływało przez ciebie. Stajesz się pusty jak bambus, a boskość przepływa przez ciebie. Jedynie pusty kawałek bambusa może przemienić się we flet, ponieważ tylko on może pozwolić piosence, aby przez niego popłynęła.